Iwona Krzyżak, podsumowanie roku, subiektywne, redakcyjne. Chociaż tu to właściwie ten miesiąc, sierpień, bo o nim będziemy mówić, no to trudno powiedzieć, żeby to było jakieś subiektywne wybranie tematu, dlatego że tym tematem naprawdę żył cały Konin i tą sprawą. Bartosz Skonieczny w studio. I wtedy właśnie pojawiła się informacja, kto wystartuje z pierwszego miejsca KO.
Tak, długi czas, większość list, może tak powiem, zanim została oficjalnie ogłoszona, była dość znana. Mówię o tych pierwszych miejscach, które realnie walczyły o miejsca w Sejmie. Natomiast długi czas znakiem zapytania było drugie miejsce na liście Koalicji Obywatelskiej. Wszyscy się spodziewali, że liderem będzie tak zawsze Tomasz Nowak, wieloletni poseł. No ale że sondaże dawały Koalicji Obywatelskiej szansę na dwa mandaty z regionu, no to wszyscy się zastanawiali, kto ten drugi mandat obejmie, czy będzie o niego walczył. Tymczasem nagle trochę znikąd pojawiła się informacja, że poseł Tomasz Nowak wystartuje, ale z drugiego miejsca i będzie musiał ustąpić tej jedynki, czyli takiego bardzo prestiżowej pozycji Michałowi Kołodziejczakowi, liderowi Agrounii, który w ogóle z Koalicją Obywatelską do tej pory nie był kojarzony. Wręcz były takie jego wypowiedzi negatywne odnośnie i rządzącego PiS-u, ale również właśnie i Koalicji Obywatelskiej i Donalda Tuska.
No i spadochroniarz.
I spadochroniarz. To jest coś, z czym się borykaliśmy w tych wyborach, czyli większość jedynek albo tych miejsc biorących była opanowana przez ludzi albo z zewnątrz, albo z naszego okręgu, ale nie z Konina, tak? Czyli mieliśmy posłów z Gniezna, Paulina Hennig-Kloska, Tadeusz Tomaszewski, byli jacyś przedstawiciele regionu, ale nie Konin. I to jest ogromny problem i ogromny znak zapytania, czemu największy ośrodek w okręgu konińsko-gnieźnieńskim, Konin jest większy nawet od Gniezna przecież, nie ma tutaj swoich reprezentantów, oprócz właśnie Tomasza Nowaka, ludzi, którzy się wywodzą stąd.
Ale trzeba przyznać, że Michał Kołodziejczak, przeciwko któremu był bardzo duży opór tutaj, przynajmniej na początku, no, swoją pracą i tym, w jaki sposób prowadził kampanię wyborczą, no myślę, że wiele osób do siebie tutaj z naszego regionu przekonał.
No była to przede wszystkim bardzo profesjonalna kampania. On miał za sobą sztab ludzi, którzy pewnie te pomysły mu podsuwali, ale również opakowywali je w odpowiedni sposób. Mówię tutaj o zdjęciach, nagraniach, działaniach w mediach społecznościowych. I widać było drastyczną różnicę w prowadzeniu tej kampanii pomiędzy właśnie Michałem Kołodziejczakiem a pozostałymi kandydatami. Nie tylko nawet mówię o Koalicji Obywatelskiej, ale w ogóle o listach tutaj naszych regionalnych. Tak, więc to była ta przepaść. No i to się przełożyło na fantastyczny wynik. Choć też nie można wszystkiego zrzucać na karb PR-u, dobrej promocji, marketingu. Sam Michał Kołodziejczak też jest taką osobą, która pokazała, że tego typu kampanię można w regionie zrobić. On startował z takim minusem, powiedzmy, tak, bo właśnie spadochroniarz, nie stąd, więc musiał,
No i u nas jaki był kiepski początek przecież, 2 na jedynkę, Michał Kołodziejczak, który nie potrafi, tak, właśnie odpowiedzieć na takie, zdawałoby się, najprostsze pytania dotyczące Konina i okolic.
tak, wtopa ze słupem milowym. No ja tylko powiem naszym widzom, że my specjalnie te quizy zrobiliśmy właśnie przez to, że mieliśmy tylu spadochroniarzy czy ludzi nie z Konina na listach, że trzeba było troszkę ich z tej wiedzy przetestować. Ja nie jestem zwolennikiem odpytywania z takich haseł encyklopedycznych, natomiast no, jeśli ktoś startuje z Konina, no to takie podstawowe rzeczy powinien wiedzieć o Koninie. I Michał Kołodziejczak wtedy nie wiedział, ale nadrobił to, bo potem dało się wyczuć, że w różnych konferencjach prasowych gdzieś tam nawiązywał tak do tego, że tą wiedzę już posiadł. Tak, no startował właśnie z takim minusem, więc tym bardziej musiał ciężej pracować, żeby ten wynik osiągnąć. Oczekiwania były bardzo duże i wewnątrz jego środowiska politycznego, i ludzi zainteresowanych w ogóle jego osobą.
No ale też niechęć w samej tutaj, tu naszej platformie, o to było widać.
No tak, bo przyszedł z zewnątrz, chociaż ta niechęć na pewno był ogromnym rywalem dla Tomasza Nowaka i ostatecznie wygrał z nim ten pojedynek taki wewnętrzny na liście, bo przepaść między nimi była ogromna, jeśli chodzi o liczbę głosów, choć poseł później argumentował, że to wcale tak nie jest.
Podskórna, bym powiedziała.
Natomiast raz rozmawiałem z jednym z działaczy Platformy Obywatelskiej z Konina, tak między nami nieoficjalnie, i on przyznawał, że no, szanuje Michała Kołodziejczaka właśnie za tą pracę, za te jego pomysły, za ten inny styl prowadzenia kampanii, więc z jednej strony lokalna platforma dostała w nos takiego psztyczka, z drugiej strony przynajmniej ta osoba, z którą ja rozmawiałem, potrafiła obiektywnie ocenić działania Kołodziejczaka. Natomiast długofalowo on może być zagrożeniem dla naszych lokalnych działaczy, jeżeli tylko będzie chciał tutaj pracować w okręgu i umacniać, tak, i zajmować się.
I zajmować się nami, no bo został wiceministrem.
Tak, no to może być przeszkoda, bo jednak więcej czasu będzie spędzał w Warszawie, ale jeżeli przyłoży się do pracy i będzie tutaj Koninem regionem się zajmował, może na stałe tutaj wpisać się w krajobraz polityczny, bo trochę mamy tutaj taką pustynię, tak? No właśnie tych liderów politycznych nam tutaj w mieście brakuje.
Czyli miejsce do zagospodarowania, kolejny odcinek podsumowania roku już wkrótce.